To samo pytanie do prezesa Sikory. Jakie główne cele przed ligowym i reprezentacyjnym żużlem by pan postawił na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi?
No, jeśli chodzi o, o ligi, no to przede wszystkim, aby to był ciekawy sezon i żeby była wyrównana walka. Tak się na to zanosi. Oczywiście po tych e, drobnych zmianach w składach może być różnie i ci, którzy byli typowani na faworytów przed startem sezonu, mogą, że tak powiem, troszkę inaczej dla nich te rozgrywki wyglądać, ale mam nadzieję, że tutaj przynajmniej tych do play-offów w Ekstralidze te sześć zespołów będzie dosyć wyrównanych i może być naprawdę ciekawa walka. W pierwszej lidze, która oczywiście jest w tej chwili no naprawdę na wysokim poziomie, myślę, że również może być w tym roku ciekawie i, i jakby to jest dla mnie najważniejsze, po to, żebyśmy utrzymali poziom tych lig, utrzymaliśmy oglądalność, żebyśmy utrzymali poziom ilości kibiców na stadionach. Jeśli chodzi o sprawę zawodników reprezentacji, no to wspomniany złoty medal na Speedway of Nations, króliczek, który gonimy i nie możemy dogonić, ale mam nadzieję, że, że w końcu się uda. Oczywiście pamiętamy, że Speedway of Nations nie jest ulubioną formułą polskich kibiców i wprowadza ten element loteryjności do samego końca, do wyścigu finałowego, no ale no tutaj to tak jak troszeczkę Mistrzostwa Świata, kiedy były jednodniowe i, i, i też zawodnicy, którzy mieli po prostu dyspozycję świetną jednego dnia, zostali mistrzami świata, a można powiedzieć, że na przestrzeni innych rozgrywek nie byli na, na tak wysokim poziomie. Także myślę, że ta formuła, trudno ją w jakiś sposób dodatkowo zmienić. Można by, straciłaby trochę na atrakcyjności, a może zyskałaby na takiej, można powiedzieć, równowadze i, i, i zdobywaniu punktów. Natomiast też wraca drużynowy Puchar Świata w przyszłym roku, więc tutaj myślę, że to akurat to kibice czekają. No, natomiast trzymam kciuki za wszystkich naszych reprezentantów, w szczególności Bartka Zmarzlika czy Maćka Janowskiego na Grand Prix. Liczę, że tutaj się im w tym roku poszczęści i uda.